Na sali widowiskowej Kęckiego Domu Kultury 28 grudnia odbył się koncert przedsylwestrowy. Spektakl operetkowy pod tytułem Statek Casablanca w wykonaniu grupy teatralnej IWIA z Gliwic.
Operetka jest dla nas bardzo bliska, ten gatunek, dlatego postanowiliśmy stworzyć coś zupełnie nam bliskiego i miłego, aczkolwiek zupełnie w nowej, nowatorskiej odsłonie. Myślę, że na bazie filmu z Casablanca, znanego wszystkim kultowego filmu, jest to coś bardzo interesującego, ponieważ wkradają się tutaj melodie ze znanych operetek, jak i również zupełnie nowatorskie połączenia libretta tegoże filmu i tego, co tutaj będziemy mogli oglądać między innymi na tej scenie.
Statek Casablanca porwał widzów w barwny świat operetki, gdzie mogli podziwiać kolorowe stroje, umiejętności taneczne, a przede wszystkim wokalne aktorów.
Wyznać możesz wszystko, coś wyznać chciał. Ach, po to przecież stary Strauss ludziom walca, walca dał.
Ach, z ciebie już nic nie będzie.
Oj, kochanie, ale proszę cię, daj mi jeszcze jedną, ostatnią szansę.
Ja nie wiem, czy ty na nią zasłużyłeś.